Panie Władysławie, sprzedał pan tę Holenderkę?
Jaką Holenderkę?
No rower przecież miał pan wystawić na aukcję.
A, to on.
Ten. A wie pan, że Holenderki to wymyślił Holender w wiosce Dieren, pracownik poczty, Willem Kelling?
Wiem.
Tak? Razem z właścicielem sklepu żelaznego w tysiąc dziewięćset drugim?
Sąsiad, to nie jest taki stary rower. Ile on może mieć lat? piętnaście to, to wszystkie pieniądze.
No ale tam koła scentrowane chyba były.
Ale skąd? Maszyna jak złoto, no. Koła nowe, hamulce też dobre, także... Tylko problem jest, sąsiad, będzie się dogadać, bo się Irlandczyk zainteresował. No, tylko jak się, widzisz, sąsiad, nie dogada, on nie kupi, no, no to ja z tym rowerem jak jaki cyklista zostanę, no.
Nie.
Taki kot, to by się z irlandzkim kotem dogadał, nie?
Nie, no jasne, że...
No, no widzisz. Kot z kotem się dogada, a człowiek z człowiekiem ni w ząb, no. A, a, a jak oni się dogadują?
Te koty?
No.
Normalnie, no mową ciała. No, niech pan popatrzy. Na przykład y, Flora. Jak ma wąsy na bok, to znaczy, że jest rozluźniona. A jak wąsy do przodu, to znaczy, że czegoś szuka. Jak ma uszy podniesione, to jest głodna, a jak ogon podniesie z kolei, to chce się przywitać.
E.
Mową ciała, tak jak ludzie.
No co pan, no, no, no przecież ja u, u, uszów nie prostuję, no.
Nie, ale ja mówię, że ludzie dogadują się mową ciała. No, nawet jak pan Władysław języka nie zna, to się z Irlandczykiem dogada.
No to co, ty sąsiad, ja mam ogon do góry podnieść?
Kacper, zaczekaj chwilę. Mamy gościa.
Uszy mu się wyprostowały.
O, czeka na jedzenie. Dla Kacpra to pora kolacji. Proszę.
Czyli pani absztyfikant miał rację. No,
Jaki mój absztyfikant.
no pani Kasiu, no... No ja tam swoje wiem. No. Jak pani powiedziała na ten rower?
Rower to jest bike.
O, baj.
To teraz niech pan spróbuje powiedzieć I'd like to sell you a bike.
Nie, nie może jakoś po swojemu, prościej, no.
No to jakby chciał pan powiedzieć?
O, ja bym chciał, wie pani. Tylko proszę, pani Kasiu, się nie urazić, bo to jakby no nie w tym temacie, no. Jak jest cycuś?
<laughs> Pierś to jest breast.
O, tak. I, i teraz glancuś. No żeby można było tak powiedzieć, wie pani, cycuś, glancuś.
Prawdę mówiąc, panie Władysławie, nie wiem.
No jak to pani nie wie? Pani Kasiu, no, no to jak pani uczy te dzieci w tym przedszkolu językowym, skoro pani podstawowych zwrotów nie wie?
To niech pan powie this by.
Nie, no dobra, dobra. To, to ja już tam sobie poradzę jakoś. O, porozmawiam z nimi po kociemu, no.
Jak to po kociemu?
Normalnie, jak Polak z Polakiem, no. Znaczy z tym, z Irlandczykiem, no. Goodbye.
Proszę.
Dobry, dobry sąsiad, no jak z mądrym warto czasami pogadać. Ja sąsiada wcześniej nie posłuchałem. Ta, ta pana Kaśka.
Jaka moja Kaśka, jaka?
No co to, a co? Co ja oczu nie mam?
O co panu chodzi?
No jak to o co, sąsiad? O Holenderkę, no.
Czyli Irlandczyk był.
No ba, no! Całą noc żeśmy przegadali. Po kociemu, wie sąsiad, no ja... No, ja nie wiedziałem, że Irlandczycy to jest taki serdeczny naród. Normalnie, jak Polacy. Tylko rano no, tematy nam się skończyły i, i Jadzia nas wygoniła. No, ale znowu w sobotę przyjdzie, także sąsiada zapraszam razem z kotem.
Czyli rower kupił.
A gdzie tam? Darmo dałem. No, no, koła scentrowane, hamulce nie łapią. No przecież nie będę ze swojego zdzierał, nie? No nie chyba, no. Że, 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 że też one mają taki łeb, no. <laughs> Żeby taki język wymyśleć, no. Patrz pan. Uszy się prostują. Czeka na jedzenie.
Mógłbym coś powiedzieć ludzkim głosem, ale czy warto?